Witam was w moim pierwszym filmie na YouTube. No nic, zaczniemy sobie nowy świat. Już tutaj miałem, dlatego że już kilka razy próbowałem, ale miałem problem z mikrofonem, to mam nadzieję, że już teraz będzie mnie słychać. Może dmuchnąłem w mikrofon, może nie, nie wiem. Wy to usłyszycie, jak będę renderował, może to wyciszę. No nic, weźmiemy sobie nowy świat, weźmiemy sobie nowy Czekajcie. No. Przetrwanie. No, generujemy. Ta seria będzie gdzieś tak wychodzić. Nie wiem. Myślę tak jeden, codziennie tak po dwa, jeden odcinek dostaniecie, dwa, trzy może dostaniecie, o fajnie. I już pożywienie będzie od razu. Mam mody, mam paczkę modów GUI Pack. Link do paczki dostaniecie w opisie. Paczkę stworzył Minecraft Gplay. Link do jego kanału oczywiście też podam w opisie filmu. No nic, no to bijemy te kurczaki. Jakie dziady. O, drewienku. No ej, no dawaj mięso, dziadzie. Dobrze, mamy już trochę mięsa, weźmiemy sobie przy okazji, zbijemy te drewienko, może się przydać. No to idziemy dalej. Może coś znajdziemy ciekawego. Mamy też Rei's Minimap. O, jakie brzydkie tereny są. Nie wiem, za chwilę pójdziemy zebrać. Może w zimowym biomie zamieszkamy, dlatego że ja bardzo mi się podoba to drewno czarne. Co ja gadam czarne, no w sumie ja jest czarna. Więc czarne można, będę je nazywał czarne. No dobrze, ścinam te drewno na początek. Fuck, mylą mi się klawisze. Jakoś parkura próbuję przejść. Będę próbował nie przejść, dlatego że naprawdę stresuję się, więc za słowa... Jaki lag był dziwny. Słowa mam naprawdę dziwne, dlatego że taki stres, lagi mam jakieś cholerne. Jeb.
Jeszcze jak chcecie zobaczyć jakich to oczywiście paczka idzie też, może zrobię jakiś poradek. What the fuck, jak coś tam... Nie, nic. A może tam jeszcze się wybierzemy, ale nie obiecuję. Chyba dmuch... O, węgiel chyba tam jest, no węgiel, to fajnie, to go zbierzemy, będziemy mieli. I ja, ile, jaki teren śmieszny mi się generują, nie wiem. O, fuck. O, w piździe, o. Ale jak tam się wydostaniemy? No nie wiem, jak się wydostaniemy, tylko tak. Na razie wiem, co zrobimy. Craft boxa. I zrobimy kill off. A fuck, nie tu. No to tworzymy patyczki. Potem z patyków nie tak. Stworzymy to i mamy drewniany kilof. Jeśli chcecie, podgłośnię wam trochę dźwięki z gry, bo miałem naprawdę cicho, dlatego że nie przypadam za tymi dźwiękami, ale macie. Podgłośnię wam najpierw trochę kamienia zbierzemy. No nic. Zebraliśmy na jeden kilof akurat. Dlatego, że nie lubię tym szajsem kopać, za chwilę go gdzieś zakopiemy ten kilof. Już miałem bardzo dużo na jednym save'ie zrobione, bo chciałem na nim nagrywać, ale mi tu nagle patrzę, mikrofon mi nie nagrywa, masakra. O fuck, Wacek. Sio. Oczywiście jak to Wacki muszą wybuchnąć. O, kryształ. No i oczywiście Thaumcraft też jest, Equivalent Exchange też. I jeszcze inne mody będę zobaczycie, jest taki mod, który dodaje te wioski takich goblinów, nie pamiętam jak się nazywa. Jest Better Dungeons, jeśli źle wyprawiam, to możecie mnie poprawić w komentarzach. I nie wiem jeszcze jakie tutaj są mody, dlatego że do końca nie słuchałem, ale mi się ogólnie ta paczka podobała. A ponieważ mi się nie chciało wgrywać tych modów samemu, to sobie wgrałem tą paczkę. Optifine jest, Timber Mod jest. No właśnie, mam Timber Mod, jaki jestem głupi. Normalnie jestem taki tępy, że możecie w komentarzach pisać, jaki jestem tępy. Nie, żartuję. No nic, zbieramy jeszcze te żelazo. I jeszcze mamy Inventory Tweaks. Bez tego moda normalnie to nie jest Minecraft, jak ja grę. Przepraszam, była mała przerwa techniczna, by tak właściwie to brat mi do pokoju wszedł.
No to zbieramy. Tam jest ten kryształ, rzuca się w oczy, ale nie. Nie chce mi się po niego iść. Choć wiem, że te kryształy się przydadzą, ale... Po to jeszcze się na pewno nie jeden raz do jaskini wybierzemy, żeby zebrać kryształy. O, no proszę, już oczywiście najlepsi goście człowieka muszą, nie? O, węgiel. Patrz, jak fajnie. O! Patrz jak się czai. Patrz, jak się czai, no kurna. Jak się przyczaił. Dziad głupi. No dobrze, no to zbieramy. Ten węgiel. Wungiel, jakbym to Husiek powiedział. Przepraszam, że tak nic nie mówię, ale stres na maksa. A poprzednie nagranie, jak mi wyszło dziadowsko, wszystko było tak, co chwilę było słowo ludzisko, ludzisko, było masakra. Mam nadzieję, że to wyjdzie lepiej. Dlatego, że już kolejny raz naprawdę nagrywać nie będę, bo mi się nie chce. Dobrze, no to idziemy. O, jeszcze tu jest węgiel. Przyda się na pewno. No przyda się na stówę. Może się nawet dzisiaj nagram, jak będę grał z kumplem, ale na ten Minecrafta na serwerze. Nie wiem, czy na jego, czy na jego kumpla w serwerze. Bo jego kumpel też ma serwer. A to jeśli ten, to dostaniecie nawet do tego serwera, na którym ja gram, link w opisie. Ale nie do tego naszego prywatnego, tylko do tego, na którym, no tego jego kolegi po akurat jego serwer. Ja cię, masakra. Tutaj nie idziemy. Chyba że idziemy. To jedzie. Ciemno jest cholernie jak w dupie u murzyna, ale już nie jest tak ciemno. Jak w dupie u murzyna, ale dobra. Nieważne. Jeszcze jest mod Creatures, jeśli możecie zauważyć paszczur tutaj właśnie. Jeszcze jakieś mody, nawet nie znam tych całych modów. Jeszcze jest ta książka na receptury. Ten mod, że jak zginę, to zostawiają mi się rzeczy. O, fajnie będzie na grzybową. Choć ja w prawdziwym życiu nienawidzę grzybów. Najgorsze zupa grzybowa i rybna. Nienawidzę tych zup. Najgorsze zupy na świecie. A i oczywiście ja mam taki gust, nie obrażam tych, którzy je lubią. Mi nie smakują w każdym razie te zupy.
No nic, zrobimy, więcej zrobię. Patyki robimy. Tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak i trochę sobie drewna pościnamy. Dziut. Oczywiście Timber ma najlepszy mod na świecie, który najbardziej wspomaga i jest najlepszy. No dobrze. A to ścinamy. To tam się generuje. Ale fajne. Nie wiem, gdzie zamieszkamy, w górze, nie wiem, naprawdę. Może w górze. Na razie mamy dość tyle drewna. No 27 wystarczy na początek. Zastanawiam się, co zrobić teraz. O, no o, jabłko. Myślałem, że grzyb na drzewie, to by było dziwne. Grzyb, dobrze. Tyt. Oczywiście Minecraft 1.2.5. Dlatego, że jest najlepszy. Tyt. Tyt. Szkoda, że tylko jedno z tego wychodzi, ale... O, no proszę, jak ten akurat... Może nawet jabłka są fajnie, to z głodu nie umrzemy. Czy mam kobla, więc przeżyjemy. Piecyk sobie zrobię. A po cholerę mi piecyk, kurna, na razie. Zrobimy sobie, jak wykopię norę. Norę. Norę pustelnika, jak wykopię, to będzie fajnie. O, 28 węgla na sam początek, fajnie. No nic, będziemy co wygląda na to siedzieć całą noc w tej dziurze.